Pax Christi, drogi bracie, Pax Christi, droga siostro. Jezus, nasz Mistrz, nasz Zbawiciel, przejmuje się Tobą. Jest dobrym przyjacielem, który myśli o Tobie. Jest dobrym przyjacielem, który chce być zawsze z Tobą i ze mną. Dlatego nam zostawił Kościół i dlatego nam zostawił Słowo w Biblii. Chciałbym Cię zaprosić dzisiaj do posłuchania słowa od dobrego przyjaciela. Posłuchajmy więc Ewangelii według świętego Jana. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia, aby się wypełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby oni byli uświęceni w prawdzie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. To słowo, ta modlitwa, którą Jezus wypowiedział, modlitwa arcykapłańska Chrystusa z wieczernika, z ostatniej wieczerzy, jest prośbą Boga, aby uczniowie Jezusa, czyli apostołowie, my także, abyśmy byli zjednoczeni z Nim, abyśmy byli jedno, abyśmy byli połączeni. Jest to takie zaproszenie do jedności, która nas zbawia, która nam da siłę, która nas umacnia, która nam da radość. Można by zapytać właśnie, dlaczego mamy być zjednoczeni z Bogiem. Wielu ludzi się nie przejmuje przecież tym, wielu ludzi nie chce być zjednoczonych z Bogiem. Dlaczego tak mówię? No bo jeżeli się nie modlą, jeżeli nie chodzą do kościoła, no to jak są połączeni z Bogiem? Za sprawą kogo? Czego?
Więc dlaczego mamy być połączeni z Bogiem? Ano dlatego, żeby nasza radość była pełna. W ostatnim czasie wielu ludzi straciło radość. Radość życia, bo pandemia. Radość życia, bo kryzys, bo coś nie wyszło w życiu. Jedyna pełna radość, jaką możemy otrzymać, jest od Jezusa. Radość, która nigdy się nie zmienia. Radość, która się nigdy nie kończy. Radość, która nikt nie może nam ukraść. Nikt nie może nas pozbawić. Jest od Jezusa. Teraz jak żyć tą radością, jak zdobyć tą radość? Ano będąc połączonym z Bogiem. Co to znaczy? Codziennie, cały czas być w obecności Boga, żyć w obecności Boga. Są momenty, które nam w tym pomagają, tak jak Msza Święta, spowiedź, inne sakramenty i także Słowo Boże. Medytacja Słowa Bożego nam pomaga być w obecności Jezusa i mieć to Słowo przez cały dzień w nas. Być połączeni za sprawą tego Słowa, trochę tak jak mówił Arystoteles o przyjaźni, że przyjaźń to jest jedna dusza w dwóch ciałach. Właśnie jedno słowo w dwóch ciałach, w ciele Chrystusa i w moim ciele, w moim sercu. To samo słowo nas łączy i jesteśmy połączeni na zawsze. I to słowo nam da siłę, pokój, wolność. Więc zapraszam Cię, bracie, i także mnie, do tej relacji z Panem Bogiem, relacji złączenia stałego, zawsze z Nim, słuchania Jego słowa, bo to nas będzie utrzymywać w radości. Prawdą jest, tak jak mówi Słowo Boże zresztą, ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak ja nie jestem ze świata. Jezus przekazał Słowo Boże apostołom, przekazał Słowo Boże Tobie i mi. I my, którzy Go kochamy, już nie chcemy żyć według reguł tego świata. Nie chcę powiedzieć tutaj, że trzeba żyć wbrew prawu, tylko według tego, co nas uczy świat. Czego nas uczy świat? Rozpusty, przyjemności, które potem przynoszą konsekwencje, które nie są dobre. I ten, który poznał Jezusa, miłość nieskończoną, miłość bez granic, nie chce już tych miłostek, tych przyjemności. Nie zależy od tych przyjemności i miłostek, tylko chce być z Jezusem złączony. I światu się to nie podoba, bo jest trudno manipulować ludzi, którzy kochają Boga i żyją Bogiem.
Manipulacja swój fundament ma w naszych nieułożonych pociągach, które mamy. Łatwo jest zmanipulować, tak jak próbowali za czasów komunizmu, przez wódkę w Polsce. Dobrze wiemy, ksiądz Franciszek Blachnicki walczył dużo przeciwko temu. Teraz chcą nas zmanipulować przez życie rozpustne, przez relacje seksualne nieułożone. Bo łatwo jest zmanipulować człowieka, który ma tą potrzebę. Ta potrzeba wzrasta i wzrasta. I my nie chcemy tak żyć. My chcemy żyć w wolności dzieci Bożych. W wolności, bo jesteśmy połączeni z Jezusem. W wolności, bo poznaliśmy miłość nieskończoną. Dlatego światu się to nie podoba. A my potrzebujemy przyjaźni, dobrych relacji. Bo jesteśmy stworzeni na obraz Boży, obraz Trójcy Przenajświętszej, który jest relacją. Dlatego potrzebujemy dobrych relacji. Chciałbym Cię zaprosić, drogi bracie, do dobrej relacji z Jezusem, do przyjaźni z Jezusem, do bycia zawsze z Nim, połączeni przez Słowo Boże i sakramenty. Pozdrawiam Cię serdecznie z Wenezueli. Saludos, hermano.